Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem chciałem Wam pokazać moją ulubioną parę butów. Wiem, że dużo osób pyta: Nikolas, jaka jest twoja ulubiona para butów? Nikolas, co najbardziej lubisz chodzić? I dzisiaj Wam pokażę parę, którą mam w sumie od 6 lat i jest to moja ulubiona para butów i każdemu ją polecam ją mieć. Zanim zaczniemy, zostawcie subskrypcję, komentarz oraz lajka, co tydzień są filmiki na YouTubie, a jeżeli macie jakąś propozycję filmu, napiszcie w komentarzach na dole. Na pewno zrealizuję Wasz wish. Yo! Więc moją ulubioną parą butów są to Yeezy 700 V1 Wave Runner, czyli pierwsza kolorystyka 700 oraz moim zdaniem najfajniejsza. Ona miała premierę wiele, wiele razy. Pierwszy raz wyszła w 2017 roku na Yeezy Supply i można było ją kupić tak naprawdę w preorderze. Kanye West dał preorder na 2 tygodnie, mogłeś zamówić ją ile chciałeś, no i po 2 tygodniach przyszła. Ja ją kupiłem w drugim wydaniu, które też było jeszcze tylko na Amerykę w 2018 roku, a pod koniec 2018 roku miała swoją oficjalną premierę w Europie. To była też jedna z pierwszych par, którą zacząłem resellować i pamiętam, miałem 14 par i się jarałem na maksa, sprzedałem mój pierwszego bulka. A więc czemu lubię tą parę? Po pierwsze, jest bardzo wygodna oraz jak na Yeezy są w miarę szerokie. Ja 350 nie mogę za bardzo nosić, ponieważ są za wąskie na moją stopę, natomiast te są idealne. Bardzo wygodny but, fituje ze wszystkim, trochę daddy shoes, no ale bardzo fajne i też są wytrzymałe. Ja moją parę zbitowaną mam na górze, może Wam pokażę pod koniec tego filmu. Tak się prezentuje Yeezy Wave Runner, kosztują od 2000 zł w górę, cena ok, naprawdę fajne są, ze wszystkim fitują, a jeżeli chcecie tą parę, wpadajcie na n-hype.com, gdzie możecie ją kupić. Dajcie znać w komentarzach, co nie sądzicie, dla mnie to jest naprawdę wielki banger i to jest moja chyba ulubiona para. To wszystko na dzisiaj, widzimy się w kolejnych odcinkach, yo!